Prezent dla potomka królewskiego rodu w Anglii wysłali mieszkańcy Trzebiatowa. Dziecko Kate i Williama Windsorów dostanie w prezencie pluszowego słonia. Słonia, który jest znakiem miasta.
Na pomysł wysłania słonia wpadli sami mieszkańcy, którzy chcą podzielić się swoim szczęściem z nowym członkiem królewskiego rodu, mówi Łukasz Trawiński z Trzebiatowskiego Urzędu Miasta.
Myślę, że słoń będzie towarzyszył dziecku tuż po narodzinach i myślimy, że będzie takim pozytywnym sygnałem od mieszkańców Trzebiatowa.
Wysłanie słonia to również akcja promocyjna dla miasta.
Słonik jest znany, a mamy nadzieję, że będzie jeszcze bardziej znany po otrzymaniu przez księżną Kate.
W paczce znajdzie się też list z życzeniami po angielsku. Znak Trzebiatowa związany jest z historią z siedemnastego wieku, kiedy do miasta faktycznie wraz ze swoim właścicielem przybyła słonica Hansken, która pozowała do portretu. Okazuje się, że zwierzę było odpowiednikiem dzisiejszego celebryty. Hansken bowiem podróżowała przez całą Europę i dawała popisy swoich sztuczek. Była także modelką Rembrandta. Jarosław Gowin, Radio Szczecin.